Siemanko widzowie, z tej strony Bekroos, dawno się nie widzieliśmy. Ostatnio chyba, nie wiem, dobiliśmy dwieście subów, nie wiem, nie wiem, sto dziewięćdziesiąt dziewięć, więc proszę o subika i lajka w tym momencie. Um, dzisiaj jesteśmy z Frankiem i on już ma mikrofon, odezwij się.
Siemano. Siemano.
No, więc um, dostałem ogólnie kara, więc będziemy grać deathmatcha.
Deathmatcha?
Tak, deathmatcha. Treningowy weźmiemy, bo bardziej by będziemy
A ile jeszcze masz tego bana?
jeszcze cztery godziny.
O kurwa.
Dobra, widzowie, jak coś wstawię, to później, bo jest godzina dwudziesta cztery, albo nie wiem, może nawet jutro.
E, przepraszam widzowie, jak będzie u mnie głośno, ale moje są.
No, albo jak u mnie to też będzie głośno, to przepraszam. Wtedy spróbujemy się wyciszyć albo coś. Ogólnie powie, powiedzcie, jak będziemy robić jakieś błędy czy coś.
No i my z Emilas załatwiliśmy za osiem złotych skinki.
Mm, mhm, mamy skinki. A i mów na mnie, Franek, mów na mnie Bekroos, bo to jest jakby mój nick YouTube'owy. Hej, ogólnie widzowie, wiedzieliście o tym, że prosto po zrespieniu, jak się jeszcze nie ruszycie, to um, będzie można sobie wybrać broń?
Do lekarza pałeczki skończyły. Ja wykąpałam się, się przebrałam,
Ale mam słabe no, słabego neta, ale, ale mi zacięło.
a wcześniej
O kurwa. Ty, ja latam!
Swojego neta masz?
Ja latam!
Jak?
Znaczy, e, byłem, tak powiem, byłem w powietrzu.
Już dawno swojego neta nie miałeś. Zabrałem ci killa.
to lubię nikogo. Tak się nie robią we
Bo szkoda, że nie widać mojego ekranu, nie?
No. Tylko że byłyby nasze ekrany dwa małe trochę. Dużo osób mi mówi, że cheatuje. Na przykład Franek czasami.
A.
Albo ja, że, że on. Ale różnie bywa.
Ej, ten rewolwer jest dobry.
To mnie zawsze wkurza, że mnie nawala um, paru.
Ale...
Albo ktoś mi zabiera kile.
Ej, a wiecie, że, że jak gracie deathmatch, ale tam, gdzie są ludzie, normalnie, Tam są same boty? Bo przez to, że tak mało osób gra w deathmatcha, to e, Valve, czyli C S, postanowił, żeby dodać tam boty, które będą udawać prawdziwych ludzi. Bo one są lepsze, głupie.
No my teraz gramy z botami.
Jed... No tak, ale takie, takie boty, co mają na awatarze jakieś zdjęcie czy coś, nie?
Mhm.
Te, co grają. Głupie. I grałem i dwa boty miały tysiąc, tysiąc punktów. Jak? Dwa boty.
Tysiąc?
Tysiąc punktów mieli.
Jo.
Grałem sobie deathmatch. Ale serwa, nie?
No to chyba cheate-, cheaterzy boty.
Ja pamiętam, jak poszłam.
Gdzie? Gdzie tam? Ej, ten rewolwer jest naprawdę O P.
Kurde, ja jestem takim noobem w tą grę.
No mówię. No, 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 no.
Ej, o, właśnie teraz mam broń z skinkiem.
Ja mam taki celownik. A, ogólnie wpiszcie w komentarzach, jak chcecie zagrać ze mną w one v one albo z Frankiem.
Nie ma takiej. No blisko jest fajna, ale
I moż-, możemy tutaj w C S-ie, w Minecrafcie, nie wiem, możemy w Robloxie na jakiejś grze rywale na przykład. Dużo jest gier, gdzie możemy zagrać z wami, widzowie. Więc piszcie ko-, w komentarzach, jak chcecie z nami zagrać. Albo też możecie z nami nagrać odcinek. Ale to już bardziej takie prywatne wiadomości.
Chcieli się znać przynajmniej przez miesiąc.
Nie. <laughs>
Przynajmniej przez miesiąc.
Nie no, jak filmik się nie uda, no to albo cięcie jakieś tam trzeba wy-, wyciąć, albo po prostu nie wstawimy.
da, da, da.
No.
No.
Nie.
Pan
Aj!
Od kiedy obrzyn nie, nie trafia na hita?
Masz bliska. Bliska tak mega, mega.
No to ja byłem.
Ej, jak grałem, jak ustawiłem se twój celownik, to ja na nim grać nie mogłem.
Arnolda, Arnolda.
Ja nie umiałem na nim grać, bo on był taki gigantyczny.
No ale chłopie, on jest dowalony na daleko. No ale w sumie na blisko on też jest mocny. Po prostu musisz się nauczyć nim grać.
Ta w różowych butach.
Mi też było na początku trudno.
No, no, ja wiem, no.
Co to było?
To tak, Marta, Marta.
Jaki jumpscare to był?
No, no to no, to to tydzień, to no, to Arnolda.
Widzowie, czy wy to widzieliście?
Dwa.
<laughs> Ale, ale chyba zaliczyłem w locie.
Dwa.
My nabijamy tylko kile na botach.
Bekroos? Ej.
Facet i pół na pięć w nocy wchodzi.
Ej, bekroos.
No, no, no. Tak, tak, tak. Tak.
A ty dalej masz wojnę z Filipem?
Hmm. No. Ostatnio się z nim prawie biłem w szkole. Jeszcze pani na muzyce e, mnie z nim przesadziła.
Na cztery dni w tygodniu i właśnie wtedy dodatkowa skargą to była w środku tygodnia pewnie.
Muszę z nim siedzieć, rozumiesz? On normalnie się mnie boi.
No. No.
I dlatego tak jak osoby są takie, co chcą tylko i wyłącznie na przykład
No wiem, bo to jest taka miękka faja. Jak on się boi własnego brata.
żeby był
Fry, i to młodszego.
tygodniu, że on albo jest tak, będzie
No.
X D?
w różnej sytuacji.
No ale jak ja byłem, jak ja byłem u was, jak ja byłem u niego, no to wiesz. No Szymon umiał mi przyjechać. No.
Mm, nie, no ja z nim wygrywałem.
Gdzie to?
Setką. Jezu, pamiętasz, jak ja z Awki grałem?
No.
Tam stałem.
Ale tak czy siak, ale tak czy siak miałem od ciebie więcej killów.
Jak ja go nie trafiłem?
dziesięć dni w miesiącu, dwanaście
Ja z Filipem nie, nie lubię grać na przykład z Minecrafta, bo on ma takie lagi.
Dobra. Kurde, jak ja go nie trafiłem? Trzeba od tyłu jakoś go walić? Z tego noża? Nie wiem.
Rapek no zabił. A Filip się bo mega, mega boi się bota, bota, który nazywa się Gogle.
Aha.
A nie. To nie było. Bo ja tylko powiedziałam, że na pewno chodziło mu, że tak już tego nie, nie?
Kevin mnie zabił. Kevin sam stąd.
Bo tak powiedziałem, że ma być pięć obiadów. Bo to jak ta jedna ci wypadnie, to jest cztery rzeczy, nie?
Już mi tutaj killa ukradł.
A nie zrobię po czterech, jak ci jedna wypadnie, to zostaje trzy, no i wypadnie.
Kurde.
To jak ta to wypadła i jeden, i co?
Niepotrzebnie spamowałem.
Więc tak na to było.
Ej, zabijesz mnie.
Nie mam napisać. Gdyby cię
Nie, ja myślałem, że on się tak zablokuje i nie będzie chciał mu się strzelać.
No.
Wszystkim nie ma problemu.
Nie.
A dwunikowe, no to
Ja
no raz to łatwiej.
Prawie, już strzelałem, tylko musiał.
To są dopiero trzy tygodnie w
Mam ja tego. Ja mam dzisiaj też lubię. Mam cztery osoby.
No.
I ale to tak trochę to nie dlatego, nie?
To jest zdarzają.
Wiedziałem, że to ty.
To skarpeta jakoś.
Akurat gdy musiałam przeładować.
Wiem, też tak mam. Już nie raz.
Ej, wiedziałam, że to ty.
Nie, no miałeś tak mało, serio. No nie, no na serio.
Daj mi się uleczyć, bocie. Ja cię.
Ja nie jestem botem.
Ale nie do ciebie, bo jakiś inny, inny to był.
Mhm. Po prostu dwóch. Dwóch na jednego.
Ale dostałem bania. Najgorsze jest to, że boty jak celują do ciebie, to one, one tylko jak mają awkę, na przykład A W P.
Prawda. Chłop mi no scope'a strzelił w łeb. Co jest? Ale on nie był jakoś blisko, że chłop nie był na mnie, tylko nie wiem, z pięć metrów ode mnie.
Pierwsza P D na pewno
Trochę przesada jak na botów.
Myśmy trzymamy gdzieś
Nie.
i chłodne.
Mogę powiedzieć o czymś?
Dobra. Z P, Z P dwa tysiące, on też, one też są za dobre.
Często maliny. Jedna, jedna albo druga. W zależności czy
A
Od tyłu mnie zabił
alkohol.
mogę coś...
K F.
Ej, a mogę coś powiedzieć?
A zależy co.
O cheatach, o cheatach.
Średnią.
No mów.
Na pewno?
A co? Coś złego?
No?
A coś złego?
Tam, że czegoś szukaliśmy.
Coś... No to nie.
Generalnie jak Aśka szła na to
Wiedziałem, że to jesteś ty.
już
Jest, mam awkę. Jestem na moim ulubionym miejscu i mam awkę.
jeden,
Tak? Przeładować szybko. Jest, jestem.
trzy i chyba trzech na że jedno, ale jednego tak to drugie.
Jeden. Skibidi.
Ja mam tylko pytanie, zapytam. Jednego, bo kilka to nie
Na ciebie chyba więcej typów leci, tak uważam. O, koniec. To co, znowu? Czy teraz możemy wyścigi zbrojeń?
Leci. Wyścigi stronie dawaj.
No.
Ja bym sobie zagrał skrzydłowa.
No, ja też, ale no. Przez siebie mam bana.
Ja bym sobie zro... Ej, to dawaj, dawaj zrobimy.
Co zrobimy?
Może w następny, w następny piątek albo w sobotę. Dawaj robimy live'a z C S A, jak gramy w skrzydłowej i próbujemy rangę zdobyć.
No to niech widzowie nam powiedzą w komentarzach, czy się zgadzają.
Ciekawie nikt nie ogląda. Co? Nie no, żart. Nie wiem, czy ktoś ogląda. Tak szczerze.
Jest niezielone.
Ile masz widzów? Ej.
No.
Ej, ile masz widzów?
Nie wiem. Subskry... Subskrybencji chyba mam, nie wiem. sto dziewięćdziesiąt dziewięć ponad? Ja mogłem tego skina mieć, ale nie chciałem. Sprzedałem.
Tak. Telefonie przy, przy, przejrzę
To jesteś ty? Kurde, no ukradają mi kile. Wiedziałem, że to jesteś ty.
On zablokuje sobie,
Ale jak ja się ruszyłem jak bocik.
że ty na emeryturę, to będzie oceniony wygląd.
A Jezu, ja nikogo nie widziałem. Mistrz mnie jakiś zabił.
Ale
Mi. Miotacz mnie zabił.
Jakby stanął.
Mi, znowu miotacz mnie zabił.
Miotacz taki bezsensowny. Większość botów tu nie lubię stąd. Famasa już ma.
Miotacz! Jak mnie miotacz wkurza. Sobie zdajesz...
Nie, no nie. Te boty mnie czasami wkurzają, bo mi ukradają kile.
U.
Nie, nie wpłynął na to. No co tu ja
Aha.
nie wiem. Bo mówię, że zamykają czterdzieści, mówi babcia, że czwartego na zamykają. Ja
Miotacz! Przeginasz sobie.
mówię, poniedziałek, wtorek to widzę przecież. A we wtorek nie zdążymy
Pa, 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 pa.
Miotacz se przegina.
Nawet pojechało dużo,
Dobra, już myślałem, że tak ich zaspamuję.
dużo osób, co mogło do tego.
Jezu, poducznik!
A teraz popatrz na małą tak?
A ty jest Negewa. Ty nawalasz tego Negewa, Negewa.
Im naszym nowym porozumieniu.
Kri... Krikej. Mój nowy wróg.
Wiem, że, wiem, że tragicznie wyszło, ale to miało jaki wynik.
Wróg.
Bo my mieliśmy zero dwadzieścia trzy, on jest za osiemdziesiąt tysięcy mniejszy, i to bardzo dobrze.
Twaróg.
No, się ładnie zrobiła, nie?
Skąd to było?
No ale to nagrało zrobiło, nie?
I don't know.
No, oczywiście.
I tak samo jak na była Ventura, to Kosmiczki zapewne Tomka, że od razu powinien troszeczkę na urlop jakoś, to na, na tydzień czy tam coś, że nie będzie miało żadnej odpowiedzialności.
Aha, już wiem. Hmm.
To jest szansę.
Kiedyś, kiedyś były takie...
Dostałeś heada?
Nie. Już po prostu nie wiem on, skąd oni strzelają. Tu, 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 tu. Wszędzie.
Jest Mateusz. Gdy do domu.
No oni są wszędzie praktycznie.
Nie wiem.
Przygotowują się.
No dostał heada!
S C P walone.
No tak, bo nikogo
Wcale się nie obsrałem.
jakby go została kierownikiem.
Skąd?
Jezu, ja mam... Ja mam Glocka, a Glock jest taki gównem.
Ja dalej jestem, wiesz na czym?
O.
Ja dalej jestem na umpu.
Ja też nie, nie?
On jest.
Teraz muszę ciebie zabijać, jak ty masz Glocka.
Czy przyjmowałem do firmy, to kiedyś było tak, no ona to mam kawałek do kasy, nie wiem czemu.
Chłopie, jak ty chcesz kogoś zabić Glockiem? Dziś skąd? Dobra.
Jest! Zabiję kogoś.
Ale mi się tak na
Miotacza.
O, jesteś na swojej ulubionej broni.
No, chłopie.
i myślałem, że
Trochę doganiam. Już.
Jest.
P dwa tysiące.
Dwa tygodnie później dostałem sobie.
Broń, której nienawidzę.
I wiem, że też jak jeszcze był Orzech, to kilka centrum głowy.
Po prostu oni tak spamią z tych negewów.
No i to ty byłeś. Ja już mam pompę.
To była taka, musimy
O, zazdro.
Jednego z pracowników. I miała to, że nie, nie, nie chce żadnego podawali, to dały ultimatum, że ma wybrać jednego, co ma najbliżej do pracy, jednego, co ma najdalej do pracy.
Ja wcześniej ci zazdrościłem, że na ciebie tak dużo osób idzie, a teraz to ja współczuję sobie.
Wybrała tego jednego Sebastian niby i którego ma najbliżej i nie najdalej.
Co ja teraz mam? No dobra, five seven.
Miotacza nie było, ale powrócił.
Jeden z, jeden
Jak gdyby to zamiast było five seven, tylko six seven. Obrzyn. Aha, dobra. O trzy punkty więcej.
Essa?
No to co teraz? Już się chyba żegnamy.
to myślę na
No to...
Widzami na pewno.
No, no to... Widzowie, subskrybujcie kanał, lajkujcie i subskrybujcie z dzwoneczkiem.
To dopiero po jakimś czasie dowiedziałem. Jakiś czas
Piszcie w komentarzach tam, o co wam mówiłem, że, że chcecie zagrać z nami albo nagrać odcinek. Więc ja się...
Ej, jakie ty masz konto?
A! Jakie konto?
Jak się, nazywa, jak się nazywa twoje konto?
Bekroos. Um, przez dwa O chyba, nie wiem, nie pamiętam.
sytuacja, jak była jako kierownik.
No, więc jeśli chcecie wygrać jakiegoś skinka, no to po prostu piszcie w komentarzach, czy chcecie skinka, ja może
Jak ona była jako kierownik, to jeżeli ktoś z pracowników spieprzył coś, to ona brała na siebie odpowiedzialność do szefa. Nie, że pokazywała palcem, to on.
No.
Dopiero potem e, e, jakieś konsekwencje wciągnął pracownika już.
zrobię jakieś losowanie. Więc ja się z wami żegnam.